Dzień dobry Polsko, witam Was bardzo serdecznie, punktualnie w samo południe. Jest sobota drugiego września. My jesteśmy w powiecie myśliborskim. Jesteśmy u Andrzeja. Andrzej, ile ty masz lat?
czterdzieści jeden.
Kochani, to jest Andrzej, lat czterdzieści jeden. Ja jestem Aleks, a wy oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację E C P U Polska Łowcy Pedofili. Andrzej, po nazwie naszej fundacji zapewne domyślasz się, co będzie tematem naszej krótkiej rozmowy.
Tak.
Powiedz mi, czy zanim zacznę coś czytać, cytować tobie, czy jest coś, co byś w tym temacie chciał mi sam powiedzieć?
Chciałem tylko powiedzieć, że ja też byłem molestowany. I to wszystko.
Mhm. No dobrze, ale czy to usprawiedliwia ciebie, że wiesz, że zły dotyk boli całe życie, prawda?
Nic więcej. Nie, nie usprawiedliwiam. Tak, wiem.
To dlaczego ty też w taki sam sposób dotykasz inne dzieci?
Nie wiem. Nie dotykam w ogóle dzieci.
E, wysyłanie im... E,
Tylko, tylko zdjęcia, nic więcej.
to są aż zdjęcia, Andrzeju.
Tylko zdjęcia.
Zdjęcia, filmy.
Ale nie dotykałem nigdy dziecka i nigdy bym nie dotknął.
Mhm. Ale dlaczego nawiązujesz bardzo rozległe kontakty z osobami małoletnimi?
Nie wiem, sam nawet.
Ale wiesz, to jest taka bardzo wygodna linia obrony, postawienie się w roli osoby takiej nieporadnej, skrzywdzonej. Ja tobie współczuję tej krzywdy, ale myślę, że jako osoba właśnie skrzywdzona powinieneś to rozumieć. Rozumiem, że byłeś skrzywdzony jako osoba małoletnia, jako dziecko, tak?
Tak.
I żyjesz z tym już kilkadziesiąt lat, bo masz lat czterdzieści dwa.
Tak, a to było jakoś, nie wiem, piętnaście czy czternaście lat miałem.
Mhm. Szkoda, że nas wtedy nie było, być może moglibyśmy ciebie wtedy uchronić. A dziś niestety ty sam stanąłeś po drugiej stronie barykady. I robisz rzeczy mocno, wybitnie niestosowne.
Wiem.
Powiedz mi, spróbuj mi to wytłumaczyć, tylko nie mów, że nie wiesz, bo to tak się nie da. Spróbuj mi wytłumaczyć, chciałbym to zrozumieć. Wiesz, jak to boli. Żyjesz z tym od wielu, wielu lat. Co cię motywuje, żeby otworzyć internet, wyszukać jedno, drugie, trzecie, piąte dziecko? A w ogóle z iloma dziećmi korespondujesz? Jesteś w stanie policzyć to?
Nie.
Czy jest ich tak dużo?
Nie, nie jest dużo.
No to mniej więcej ile tych dzieci jest?
Nie wiem.
Wiesz co, popatrz, ja tutaj mam...
Wszystko, wszystko miałem na telefonie i...
No właśnie, zabrano ci telefon niedawno.
Tak.
A za co ci zabrano ten telefon?
No właśnie za te zdjęcia. Miałem sprawę.
Mhm. Miałeś sprawę. Znaczy, sprawa jest w toku jeszcze.
Raczej, no bo coś poszło nie tak, bo nie miałem badania y, psychiatrycznych i seksualnych.
Wyrok jeszcze nie zapadł. Mhm.
No i to wycofano i teraz będzie od nowa wszystko, no nie?
Wspomniałeś o badaniach seksualnych. Ty czujesz pociąg do dzieci?
Nie.
Nie osiągasz żadnej satysfakcji, że wysyłasz swoje nagie zdjęcia dzieciom?
Nie, nie, ja nie chcę z dziećmi żadnego seksu. Ja tylko po prostu lubię oglądać. Po prostu, nie wiem, no coś mam w głowie, że no
Bardzo wygodna linia obrony. Andrzej, a powiedz mi, a skąd pozyskujesz e, grafiki i zdjęcia e, nagich dzieci?
No to, to, to z netu biorę. Część z netu i część tam.
Od jak dawna korzystasz z internetu?
No teraz telefon jak zabrali, ten mam ogólnie,
Ale ogólnie, ogólnie, kiedy po raz pierwszy zacząłeś? Ile mniej więcej lat temu?
nie, może trzy, cztery lata.
Wiesz co, ja dobiegam pięćdziesiątki i z internetu korzystam około dwudziestu pięciu lat. Bardzo intensywnie korzystam, bardzo intensywnie, ponieważ moja praca też między innymi na tym polega, że, że muszę korzystać z internetu zawodowo, ale też robię to bardzo często prywatnie.
Nie, no to wiadomo, tak.
I powiem tobie, że nigdy, nigdy w internecie nie trafiłem na zdjęcia bądź grafiki przedstawiające nagie dzieci. E, Może dlatego, że ich nigdy nie szukałem, a ty być może ich po prostu szukasz, dlatego je znajdujesz. Czyli jednak jest coś, co powoduje tobą, że chcesz to widzieć.
Nie mogę na to odpowiedzieć, nie wiem.
Mhm, okej. Takie twoje prawo, masz prawo taką formę obrony przyjąć, chociaż no, ona ci bardziej taka forma obrony szkodzi niż pomaga.
Tak.
Andrzej, ja wiem, że korespondujesz z wieloma dziećmi, z iloma to za chwileczkę tobie powiem. Ale powiedz mi proszę, co ty w tej korespondencji robisz? Bo to, że zaczepiasz dziecko w sieci, jest naganne moralnie, ale nie jest naganne prawnie. Problem zaczyna się wtedy, kiedy wysyłasz ewentualnie niestosowne treści.
Tak.
Czyli masz świadomość, że wysyłasz niestosowne treści.
Tak.
Mhm. Ty masz orzeczoną jakąś grupę inwalidzką?
Nie.
Czy jesteś...
W, w ogóle nie byłem badany, nic, ani na...
Czyli formalnie jesteś osobą zdrową. Normalny, zdrowy czterdziestodwulatek.
No raczej zdrowy, no może nie, ale nie byłem nigdy u lekarza i...
Na chorego mi nie wyglądasz. Na chorego mi nie wyglądasz, pracujesz, pracujesz ciężko fizycznie w polu, więc jesteś zdrowym człowiekiem.
Raczej nie mogłem tak powiedzieć.
No wiesz co, no ja rozumiem, ja...
Chodzi o to, że parę lat nie byłem u lekarza, nie badałem się ponad dziesięć czy piętnaście, dwadzieścia lat. Się nie badałem po prostu na nic.
Mhm. Ale wiesz,
I nie wiem, no ile siły mam, tyle pracuję, robię i...
ale wyglądasz zdrowo, jeździłeś przed chwileczką traktorem w polu, pracujesz teraz fizycznie przy wykopkach ziemniaków, a, więc dla mnie jesteś zdrowy.
No tak.
Rozmawiasz ze mną normalnie, nie jąkasz się, nie seplenisz się. Jak piszesz do dzieci, piszesz bardzo poprawną polszczyzną. Widać, że dobry byłeś z polskiego, albo przynajmniej...
Nie, no z polskiego nie.
No, ale przynajmniej przyswoiłeś, przynajmniej przyswoiłeś bez problemu język ojczysty w mowie i w pisaniu na tyle poprawnie, żeby się komunikować bez jakichś tam większych błędów i tym podobnych. Natomiast hmm, okej, to o czym piszesz?
No to piszę tylko. I ja swoje i to wszystko.
A na przykład namawiasz dzieci do współżycia?
Nie.
Nie namawiasz?
Nie namawiam.
Nie namawiasz.
Nie, żadnych spotkań, żadnych ten, tylko zdjęcia, wymiana zdjęć i to wszystko.
Mhm. A pamiętasz, co pisałeś dzisiaj rano jeszcze w es em esie do dziecka? Szósta, szósta czterdzieści rano wysłałeś es em es. Wczoraj zakon...
No coś tam tylko było chyba, żeby coś pokazała, no.
A, a. Twój cytat dosłowny z ciebie brzmi: chciałbym się z tobą ruchać.
Czyli, o, złapało. Nie wiem, czy była przerwa, ale jest problem z zasięgiem tutaj, ale myślę, że już teraz złapaliśmy. Andrzej, czyli mamy propozycję współżycia. E,
Przez internet.
no okej, ale to jest propozycja współżycia.
To było, moim zdaniem to było, ja chciałem zapytać tylko, nie, nie ten, po prostu,
Czy będziesz się ze mną ruchała? Tak, to było pytanie, bo tam był pytajnik. Tu się... Patrzę, jednak dobry z polskiego jestem.
tak, ale, ale nie, nie współżycie żadne.
No nie, no dla mnie to słowo fizycznie określa pewną czynność, którą możemy de facto uznać za współżycie.
Nie, no słowo tak, znacza. Tak, ale to było tylko pytanie.
A powiedz mi, wywierasz presję na tych dzieciach, żeby coś ci pokazały?
Nie.
Nie, tylko prosisz.
Tylko proszę.
Okej, a jakbyś w takim razie określił, teraz zacytuję tutaj ciebie, dorośniesz, to zrozumiesz. Kumasz? Jesteś jakiś dziwak. Nic nie wiesz. Kościelna i nic nie kumasz. Zakonnicą zostajesz, bo tak się zachowujesz. W ten sposób próbowałeś wejść do psychiki dziecka i spowodować, żeby wysłało tobie nagie zdjęcie, próbując wejść mu na ambicje, tak? I to tak bardzo niesympatycznie.
No tak wygląda, no wiem.
Czyli jednak wywierałeś presję.
Wtedy akurat byłem pijany.
O, to cię w ogóle nie usprawiedliwia.
Wiem o tym.
To ile tych dzieci jest? Pomyśl tak. Nie mów, że nie wiesz, spróbuj pomyśleć.
Nie powiem, no, no trochę było, no.
A trochę to jest u ciebie ile? No mniej więcej. Spróbuj taki rząd wielkości określić. Hmm?
Nie powiem, ale było, było sporo.
Było. Zobacz, ja mam kartek tutaj. Popatrz.
Wiem, już widziałem kawałek.
Ale tego jest dużo. Kto zaczyna tą rozmowę z dziećmi? Ty czy one z tobą? Tak szczerze.
Praktycznie to ja.
Za każdym razem to ty wyszukujesz dziecko w internecie i ty zaczynasz rozmowę.
Tak.
A ty wiesz, że to jest karalne, czy nie wiesz? Masz świadomość tego, że to jest czyn zabroniony karalny, czy nie masz tej świadomości?
Tak.
Masz. I tutaj się z tobą zgadzam. Powiedziałeś mi prawdę. Cytat z ciebie. Nie wiem, czy mogę z tobą pisać, bo masz trzynaście lat, a ja nie chcę mieć kłopotów. Czy mogę ci zaufać?
Tak.
Wiesz coś o seksie? A wiesz, co to cipka? Pytaj mnie o wszystko. Chcesz takie zdjęcia, nudesy, erotyczne, nago? Dziecko ci odpowiada, że jest, ma trzynaście lat i nie powinno tego oglądać.
Wiem o tym.
A ty co robisz wtedy?
No. Wiem, że źle robię.
Wysyłasz zdjęcia siebie nagiego.
Tak.
Ech, Andrzeju, cóż mogę ci powiedzieć w tej rozmowie?
No co, tylko pójść siedzieć.
Nie, my nie jesteśmy od zamykania. My jesteśmy od rozmowy. Tak jak ci obiecałem, będziemy rozmawiać.
Rozumiem. Rozumiem.
Andrzej, ale żebyś z tej rozmowy wyniósł jakieś, jakieś, jakieś ten, um, wnioski, to powiem tobie tak.
No wnioski w ogóle. Tak.
Wysyłanie swoich nagich zdjęć to jest przestępstwo z artykułu dwieście kodeksu karnego.
Tak.
Namawianie dzieci do współżycia, a to robiłeś, bo to ustaliliśmy, to jest przestępstwo z artykułu dwieście kodeksu karnego.
Tak. Tak.
Wysyłanie grafik przedstawiających bądź zdjęć nawet inne dzieci w pozach erotycznych to jest podwójne przestępstwo.
Tak.
Bo to jest nie tylko udostępnianie treści pornograficznych, ale również posiadanie treści zabronionych z udziałem osób małoletnich.
No ale... Tak.
Byłeś kiedyś karany? Już?
Miałem tylko w zawiasach.
Czyli byłeś karany, tylko wyrok w zawieszeniu.
Tak, w zawieszeniu. Pięć, pięć chyba na...
Andrzej,
Dwa na pięć chyba.
żeby zakończyć to nasze spotkanie jakoś pozytywnie, w związku z tym, że zachodzi wobec ciebie uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa, i to wielokrotnie, z artykułu dwieście kodeksu karnego, zostajesz w tej chwili zatrzymany, a czynności tej dokonają policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Myśliborzu.
Dobra.